14 czerwca Teatr Ziemi Rybnickiej wypełnił się gimnazjalistami z rybnickich szkół, którzy przybyli na artystyczne spotkanie profilaktyczne, które rozpoczęte zostało krótkim spektaklem pod tytułem 11 Przykazanie w wykonaniu uczniów gimnazjum nr 10.
I z tego miejsca bardzo, bardzo, bardzo chcę podziękować pani Kasi za wszystkie próby, za zaangażowanie, za to, że podjęła się tego. Pani Zosi dziękujemy za takie wsparcie reżyserskie. I tu Wam się wyświetliło takie blokowisko to nie wszystko. Jest to projekt, który realizujemy już czwartą edycję w Rybniku. W tym roku objęliśmy 5 szkół takimi różnymi działaniami profilaktycznymi, że przychodzimy do szkół.
Nastąpiło również ogłoszenie wyników gry miejskiej, której laureatami została drużyna Zespołu Szkół Mechaniczno-Elektrycznych imienia Tadeusza Kościuszki. Po ogłoszeniu wyników rozpoczęła się muzyczna część spotkania.
W maju mieliśmy takie warsztaty dla liderów młodzieżowych, których dzisiaj będę chciała tutaj za chwileczkę wezwać na scenę. I nie bez przyczyny zostawiłam tych oto uczniów na sam koniec, ponieważ zdobyli pierwsze miejsce i dla nich mamy nagrody w tym konkursie. Gratuluję Wam bardzo.
Nagrody jeszcze oklaskami. Dzięki bardzo za udział.
Ku przestrodze zapraszamy do wysłuchania utworów wielkich artystów polskiej i zagranicznej sceny muzycznej.
Niektórzy z nich w różnych momentach swojego życia podejmowali nie zawsze dobre decyzje, które w późniejszym czasie negatywnie odbiły się na ich zdrowiu i życiu.
Niejednokrotnie, pomimo posiadania wielkiego talentu, dużego majątku, możliwości osiągania dalszych sukcesów, nałóg we wszelkim tego słowa znaczeniu, niektórych doprowadził do ciężkich chorób nowotworowych, psychicznych, a w wielu przypadkach do śmierci.
Dziś dzieła tych artystów wykonywać będą dla nas nasi koledzy rozwijający swoje talenty pod kierunkiem pani Milki Wiernikalskiej.
Dzisiaj miałem piękny sen, naprawdę piękny sen. Wolności moja śniłem, że i księżyc też tam był.
I will always love you. You, my darling, you. Bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. I will always love you.
O kilka słów komentarza poprosiliśmy panią Danutę Sarnę, koordynatora projektu, panią Katarzynę Kunat, szkolnego pedagoga z gimnazjum nr 10 oraz członka Stowarzyszenia Strefa WZW, prowadzącego prelekcję pana Marcina Scharmacha. Wrażeniami z Gry Miejskiej podzielili się z nami także jej zwycięzcy.
Blokowisko to nie wszystko, czwarta edycja. Jest to projekt realizowany przez Stowarzyszenie Strefa WZW Wolnych z Wyboru, współfinansowany przez Miasto Rybnik. I jest to taki całoroczny projekt, na który składają się różne elementy, takie jak profilaktyki w szkołach, prelekcje z rodzicami, spotykamy się z uczniami na różnych warsztatach. To ogólnopolski konkurs dla młodzieży Zaraź nas swoją pasją. I dzisiaj akurat w Teatrze Ziemi Rybnickiej odbyło takie spotkanie artystyczne dla gimnazjalistów, gdzie mogliśmy zobaczyć spektakl w wykonaniu gimnazjalistów, uczniów z gimnazjum nr 10, 11 Przykazanie. Podczas tego spotkania profilaktycznego mogliśmy wysłuchać też utworów muzycznych w wykonaniu przez uczniów, utworów muzyków, którzy no niestety przegrali z nałogiem.
Z perspektywy pedagoga szkolnego uważam, że tego typu imprezy są potrzebne. Przede wszystkim po to, aby w różnych formach informować młodzież o konsekwencjach, o szkodliwości, o tym, czego nie wiedzą. Poza tym uważam, że na tego typu imprezach nasza młodzież szkolna może się wykazać w różnych sferach i pokazać wszystkie swoje talenty i w piękny sposób zaprezentować tak trudny problem, jakim są uzależnienia.
Profilaktyki to nie tylko przestrzeganie przed narkotykami, ale też pokazywanie, że drogą do uzależnienia jest też poczucie własnej wartości, brak pasji, brak zaangażowania w jakiekolwiek projekty w swoim życiu. Dlatego też staramy się pokazać alternatywę do tego, do tej ławki przed blokiem, do tej klatki schodowej, pokazać, że naprawdę można robić inne rzeczy, można je robić fajnie i nigdy nie jest za późno na to, żeby stać się kimś ważnym. Także zachęcam Was do działania.
Nasza grupa brała udział w projekcie Blokowisko to nie wszystko, organizowane przez organizację WZW Wolnych z Wyboru. Tak? Na początku mieliśmy warsztaty organizowane przez panią Danutę i braliśmy udział jeszcze w takich specjalnych warsztatach dla liderów młodzieżowych, gdzie opowiadali nam o tym, jak wygląda ich przeszłość, ich przygody z narkotykami, nie tylko.
Nabraliśmy pewności siebie i ruszyliśmy na grę miejską.
Właśnie potem mieliśmy grę miejską, która była dosyć ciekawa, były dużo fajnych zadań, które pozwalały integrować się razem ze wszystkimi osobami i właśnie wygraliśmy dzisiaj.
Ogólnie wygraliśmy. <laughs> Ale gra miejska była bardzo, bardzo fajnym przeżyciem, <laughs> które potem będziemy miło wspominać i znaczy wzięliśmy to tak na luz i no udało nam się.
Jak to brzmi?
<laughs> Do tego musieliśmy jeszcze nakręcić filmik, który też zajął bardzo dużo czasu. Namęczyliśmy się nad nim.
Zwłaszcza naszemu montażyście.
Tak.
Dzięki, Janek.
<laughs> Jesteś wielki. <laughs> Ale udało się, stworzyliśmy. Wyszedł bardzo fajnie. No i widocznie było widać efekty, że fajnie wyszło. <laughs> Dzięki czemu mogliśmy wygrać. No. Z czego się bardzo, bardzo cieszymy oczywiście.
Zachęcam Cię do tego, żebyś nigdy się nie poddawał, zawsze wierzył w siebie i bez względu na to, co mówią Ci inni, szedł swoją drogą do swojego celu.